Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dziś horoskop numerologiczny dla piątek na lipiec. Ale zanim zacznę, chciałabym powiedzieć wszystkim tym, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, że mam na imię Ewelina i zajmuję się stawianiem kart Tarota. Jeżeli mielibyście do mnie jakieś pytania, to napiszcie na adres mailowy tarocistkaewelina małpa gmail kropka com, a ja na takie pytania odpowiadać będę albo w filmiku na YouTube, albo drogą mailową, albo w wiadomości głosowej. Jeżeli masz ochotę na sesję indywidualną ze mną, to zachęcam do napisania w celu, w celu uzgodnienia terminu takiej sesji. Moi drodzy, więcej informacji na temat czytań, przede wszystkim jaki jest ich koszt, znajdziecie na mojej stronce, do której podałam link tutaj na YouTube, także znajdźcie sobie. Znajdziecie mnie również na Facebooku, na Instagramie. Um, zapraszam. No dobrze, przejdę do kart. Co czeka piąteczki w lipcu? W sprawach, zacznijmy od spraw zawodowo-finansowych. Moi drodzy, tutaj e, nowe sytuacje mi się pojawiają, różne dokumenty do podpisania, nowy pomysł. E, tutaj jest zagranica, czyli świat, karta świata mówi o, o podróżach, tak? Zagranicznych najczęściej. Mm. Rozpoczęcie jakiejś współpracy, bądź podpisanie kontraktu gdzieś za granicą, wyjazdy, no dużo będzie się działo. Trochę rywalizacji też mi się pokazuje. Z jednej strony trochę nerwowości, ale też takie podekscytowanie również, taka konkurencja trochę też, ale to wszystko jest takie ekscytujące tak naprawdę, także dużo, dużo będzie się działo, bardzo pozytywnie. Ja widzę te, te karty bardzo pozytywne. Zresztą piątka jest taką wibracją bardzo um, żywotną, lubiącą się przemieszczać. Piątka, no to jest, to jest, to są podróże również, tak? Także tutaj piątka tak jakby będzie się czuła jak ryba w wodzie e, i będzie się, no właśnie, lipiec będzie taki, jest takim miesiącem, gdzie piątka zacznie się e, spełniać. Pewne sytuacje dobiegną końca, e, po to tylko, żeby nowe mogły się narodzić. Także tutaj, moi drodzy, rewelacja. Naprawdę piątki będą się świetnie czuć, także um, jeżeli chcesz jakiejś zmiany w swoim życiu zawodowo-finansowym, to lipiec jest, jest właśnie tym czasem, gdzie, gdzie możesz te zmiany um, wdrażać w swoje życie. E, sprawy uczuciowe, sprawy uczuciowe. Kochani, tutaj e, co mi się pokazuje? E, Pokazuje mi się trochę rozczarowania, pokazuje mi się również, że um, pewne sytuacje mogą się zakończyć w Waszym życiu. Pokazują mi się również trójkąty, pokazują mi się, e, pokazuje mi się rywalka tutaj. A przez którą możesz czuć się właśnie rozczarowana, tak? Bądź, jeżeli jesteś mężczyzną, to uważaj na takie sytuacje, gdzie w Twoim życiu może pojawić się kolejna kobieta, co może w ostatecznym rezultacie doprowadzić do przykrego zakończenia Twojego związku. Um, tutaj karty mówią, powstrzymaj się z różnymi e, sytuacjami. To jeszcze nie jest dobry czas na, na takie pełne spełnienie. Spełnienie będzie, owszem, ale nie idź drogą na skróty. Tutaj trzeba, trzeba trochę poczekać. Nie idź za takimi przyjemnościami, takimi, że nie wszystko złoto, co się świeci, o może tak, że ktoś się pojawił na horyzoncie, ktoś wygląda pięknie i tak dalej, a tutaj pokazuje się rozczarowanie, tak? To się też tyczy osób samotnych, bo może być tak, że na twoim, na twojej drodze pojawi się jakaś osoba a, i im bardziej jesteś głodna, głodny miłości, um, miłości, związku, tym bardziej się rozczarujesz, dlatego że e, no, wiecie jak to jest z miłością, że jeżeli, albo nawet może podam taki przykład, jeżeli jesteś bardzo głodny, głodna i zobaczysz stół suto obstawiony jedzeniem, no podchodząc do tego stołu zaczniesz po prostu się obżerać, tak? Napychać się tym jedzeniem, a później zrobi ci się niedobrze. I mniej więcej tak jest z miłością. Jeżeli ktoś jest głodny miłości, to cokolwiek pojawi się na horyzoncie, po prostu łapie, tak? I myśli, że no właśnie, myśli, że ta osoba obdarzy miłością. Jeżeli ty masz w środku pustkę, nie masz tej miłości, której tak bardzo ci brakuje, to zazwyczaj później właśnie przychodzi takie rozczarowanie. Dlatego, co warto byłoby zrobić? Napełnij się tą miłością sama. Bądź sam. Daj sobie wszystko to, co chciałabyś, chciałbyś dostać od tej drugiej osoby. Bo jeżeli ty sobie tego nie dasz, to nikt inny tobie tego nie da. I teraz sobie wyobraź taką sytuację, gdzie jesteś napełniony, nie jesteś głodny, głodna, podchodzisz do takiego stołu, to zaczniesz sobie kosztować, tak? Kosztować to jedzenie, delektować się tym jedzeniem. I tak też jest z miłością. Jeżeli masz tą miłość w sobie i spotkasz, spotkasz kogoś, ktoś stanie na twojej drodze, wyda ci się interesujący, to właśnie karty tu mówią, powoli, powoli, poznawaj tą osobę, powoli. Nie śpiesz się z niczym, bo im bardziej będziesz się śpieszyć, tym bardziej będziesz popełniać błędy i, i przychodzi rozczarowanie. Ogólna energetyka, no właśnie, ogólna energetyka mówi o tym, że Otwórz się na nowe możliwości. Otwórz się na nowe możliwości i da, zacznij dostrzegać różne rzeczy. Otwórz swoje oczy również. Otwórz oczy, uszy. Zacznij dostrzegać, um, co się dzieje wokół, wokół, wokoło ciebie i to wtedy skończy się e, zadowoleniem. Zadowoleniem przyjdzie do ciebie wszystko to, na co zasługujesz, i miłość, e, i pieniądze, i spokój ducha, ale musisz się potwierać i bądź e, taką osobą, która patrzy na, na wszystko obiektywnie. Także kochane e, piąteczki, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze w, w lipcu. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.